Proszę Państwa, mam tutaj kilka takich spraw, z którymi się z Państwem chciałbym podzielić. Zacznijmy od tego, że historia zatoczyła koło. Otóż przestępcy wracają zawsze na miejsca swoich zbrodni. No i tutaj widzę, że ta skłonność się utrzymuje w, również w następnych pokoleniach. Przechodzi z pokolenia na pokolenie. No i mamy tutaj taką informację, że podczas konwencji Polskiego Stronnictwa Ludowego szef Polskiego Stronnictwa Ludowego zaproponował wpisanie członkostwa do Unii, w Unii Europejskiej do Konstytucji, a w kilka dni później poinformował o złożeniu wniosku dotyczącego zmiany Konstytucji. Według propozycji Władysława Kosiniaka-Kamysza Polska miałaby wpisaną do ustawy zasadniczej obowiązkową przynależność do struktur Unii Europejskiej. Zgodnie z tym, co zapowiadaliśmy na konwencji w sobotę, zwracamy się dzisiaj do wszystkich posłów, naszych rodaków, z prośbą o poparcie wniosku o zmianę konstytucji i wpisanie do polskiej konstytucji członkostwa w Unii Europejskiej, mówił Władysław Kosiniak-Kamysz. No to jest dokładnie to samo, co w siedemdziesiątym piątym roku zaproponował Edward Gierek, żeby do konstytucji wpisać sojusz ze Związkiem Radzieckim, nawet nie przynależność do Związku Radzieckiego, już Gierek tak daleko <laughs> jednak nie poszedł, tylko sojusz ze Związkiem Radzieckim i kierowniczą rolę Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Pan Władysław Kosiniak-Kamysz tu kierowniczej roli P S L-u do konstytucji wpisać się nie ośmielił, bo to trochę by było za bardzo śmieszne. Natomiast y, y, jeśli chodzi o obowiązkową przynależność do Polski, do Unii Europejskiej, no to jest podobnie jak w przypadku tej, z tego sojuszu odwiecznego ze Związkiem Radzieckim. Pan Kosiniak-Kamysz to jest dobre dziecko, ale chyba jeszcze takie, no nie wyrosło do końca z wieku szkolnego, więc nie, być może nie zdaje sobie sprawy z tego, jakie konsekwencje taki zapis w Konstytucji by rodził. Tak sam zresztą jak w przypadku Związku Radzieckiego. Otóż gdyby taki zapis w Konstytucji został umieszczony, to zarówno Związek Radziecki to miałby roszczenie takie, żeby Polska musiała być w sojuszu z nim, niezależnie od tego, co Związek Radziecki robi. Na przykład gdyby Związek Radziecki zbombardował Polskę bombami atomowymi, to Polska nadal by musiała być w sojuszu ze Związkiem Radzieckim, dopóki by nie nastąpiła zmiana konstytucji. Otóż w tym przypadku jest do, dokładnie taka sama sytuacja. Unia Europejska miałaby roszczenie o to, że Polska musi, bo inaczej złamałaby własną konstytucję, gdyby chciała na przykład wystąpić z Unii Europejskiej, nawet gdyby Unia Europejska zachowywała się wobec Polski wyjątkowo nielojalnie, a nawet wrogo, to na podstawie tego zapisu Unia Europejska na przykład opierając się na traktacie lizbońskim i ustanowionej tam klauzuli solidarności, mogłaby nam udzielić bratniej pomocy. No i ciekaw jestem, po której stronie wtedy pan Kosiniak-Kamysz by się znalazł, czy po naszej, czy po stronie tych bratnich pomocników. No to pokazuje, jak bardzo się Polskie Stronnictwo Ludowe zdegenerowało. <clears throat> Zawsze było taką partią przydupasów, no a teraz to już widać to gołym okiem, zwłaszcza po tym postulacie. Nie wiem, czy panu Kosiniakowi Kamyszowi i Polskiemu Stronnictwu Ludowemu to przysporzy, ten pomysł przysporzy popularności, dlatego że właśnie tutaj polscy rolnicy, a przynajmniej ci zrzeszeni w Agrounii protestują. A dlaczego protestują? No dlatego, że nic im się nie opłaca, tak przynajmniej twierdzą. A dlaczego się im nic nie opłaca? Dlatego, że <clears throat> prawo w Polsce, jakie tutaj obowiązuje, to są dyrektywy Komisji Europejskiej tłumaczone własnymi słowami przez naszych umiłowanych przywódców wielce czcigodnych, między innymi wielce czcigodnego Władysława Kosiniaka-Kamysza. <clears throat> No i chłopi oczywiście nie muszą o tym wiedzieć, ale <clears throat> taka jest prawda. W związku z czym no, trzeba sobie zdawać sprawę, że przynależność do Unii Europejskiej rodzi nie tylko plusy dodatnie w postaci dopłat rolniczych, ale również plusy ujemne w takiej postaci, że nic się już nikomu nie opłaca. To zresztą wynika z niemieckiego projektu Mitteleuropa z tysiąc dziewięćset piętnastego roku, który właśnie zakładał, że w tych państwach Unii, w tych państwach środkowo-wschodniej Europy będą gospodarki niezdolne do konkurowania z gospodarką niemiecką, no i uzupełniające i peryferyjne. No to tak właśnie jest. I To trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że to są dwie strony tego samego medalu. Tymczasem pan Władysław Kosiniak-Kamysz sprawia wrażenie, jakby nie wiedział, skąd się dzieci biorą. No, <laughs> co być może, że naprawdę nie wie, co by go trochę usprawiedliwiało, ale no, jak na takiego wybitnego, wpływowego męża stanu, no to by była trochę, to by był trochę za duży mankament. Proszę Państwa, wracam do y, tych protestów Agrounii. Otóż między innymi, tak jak się dowiedziałem, chodziło o to, żeby polskie produkty były sprzedawane w znacznie większym asortymencie i w ogóle w większym, większej ilości w sklepach wielkopowierzchniowych, tych takich cudzoziemskich. No i rolnicy z Agrounii postulują, żeby tam były te towary polskie inne też, oznakowane odpowiednimi flagami. No nie bardzo wiadomo, kto by to miał zrobić, czy rząd, czy minister rolnictwa, ale jeśli rzeczywiście tak chcą, no to nic nie stoi na przeszkodzie, nawet nie trzeba wydawać specjalnej ustawy, żeby rolnicy z Agrounii wydrukowali takie etykietki i zatrudnili tam odpowiednich ludzi, na przykład emerytów, żeby na towarach, które są wystawiane na półkach sklepów wielkopowierzchniowym, wielkopowierzchniowych, te etykietki z polską flagą były przyklejone. No i wtedy konsumenci by wiedzieli, co kupują. Mało tego, można by wszcząć taką kampanię informacyjną, propagandową, skierowaną do rodaków, żeby nie kupowali towarów oznaczonych etykietkami innymi niż polskie, tylko żeby kupowali te polskie. No tak się robi na rynku i gdyby rzeczywiście obroty sklepów wielkopowierzchniowych, które by próbowały sprzedawać te produkty nie, znaczy oznakowane innymi flagami niż Polska, gdyby obroty spadły, no to by instynkt samozachowawczy im podpowiedział, co mają robić. Wycofaliby tamte towary, a większy asortyment by wprowadzili towarów polskich. No to nie, to nie wymaga żadnej zmiany prawa, tylko wymaga takiej pewnej, pewnych przedsięwzięć organizacyjnych. I albo Agrounia jest zdolna do takich przedsięwzięć, no to w takim razie na co czekamy, albo jest niezdolna, no to w takim razie kto miałby te wszystkie przedsięwzięcia wykonać. To jest Rozwiązanie takie wolnorynkowe i co więcej, wcale nie musielibyśmy Unii Europejskiej pytać o pozwolenie, bo w innych przypadkach to byśmy musieli. Przypomnę taką sytuację, kiedy jeszcze w rządzie Donalda Tuska bodajże ministrem, ministrem rolnictwa był pan Marek Sawicki. No i wtedy Komisja Europejska postanowiła ograniczyć uprawy tytoniu w państwach członkowskich. No i plantatorzy tytoniu, których w Polsce tam trochę jest, zwrócili się do ministra Sawickiego, żeby no coś zrobił. I pan minister Sawicki wtedy im odpowiedział, że oczywiście on tak zrobi, napisze podanie do Komisji Europejskiej. No właśnie to pokazuje, do czego, jaka jest pozycja negocjacyjna polskiego rządu, że jest tam, występuje z pozycji petenta. No a pan Władysław Kosiniak-Kamysz chciałby jeszcze, żeby nie tylko był petentem, ale żeby polski minister, czy w ogóle państwo polskie padło na kolana, a jeszcze gorzej, bo mogłoby paść na wznak. No i co wtedy byśmy zrobili? Proszę Państwa, tymczasem no nie jest, mam tu również dobre wiadomości. Europoseł Dobromir Sośnierz, to jest młody człowiek, o którym jeszcze usłyszymy, dostarczył do skrzynek wszystkich europosłów spoza Polski angielską wersję raportu Witolda w ramach akcji Rotmistrz Pilecki, bohater niezwyciężony. Mam nadzieję, że po tej lekturze jeden z drugim zakrztusi się przy kolejnej próbie wypowiedzenia frazy polskie obozy śmierci. No, myślę, że postać rotmistrza Witolda Pileckiego rzeczywiście warto przypominać i to nie tyle może w Polsce, bo w Polsce to ona jest raczej znana, no w każdym razie lepiej znana niż jeszcze trzydzieści lat temu. Natomiast świat o rotmistrzu Pileckim nie wie i w związku z tym warto właśnie na terenie obcych państw tę postać upowszechniać. Muszę powiedzieć, że bardzo niechętny stosunek do rotmistrza Pileckiego, a zwłaszcza do popularyzowania jego osoby, jego dokonań, mają Żydzi, dlatego że rotmistrz Pilecki zakłóca ich narrację, jakoby tu Polacy byli notorycznymi, organicznymi antysemitami. No i w czasie okupacji oddawali się masowo swoim ulubionym rozrywkom, czyli mordowaniu Żydów. Otóż rotmistrz Pilecki tę narrację zakłóca i warto dodać, że rotmistrz Pilecki nie został zamordowany przez Niemców, tylko został zamordowany przez U B, w którym Żydzi odgrywali pewną rolę. No co tu dużo ukrywać, pełnili funkcje kierownicze, więc to Żydzi go, można powiedzieć, zamordowali. Albo no jak już tak Żeby tą całą odpowiedzialnością Żydów nie obarczać, to Sowieci, bolszewicy zamordowali go, ale żydowskimi rękami. W związku z tym, no, tym jeszcze dodatkowy powód jest, żeby postaci rotmistrza Witolda Pileckiego nie popularyzować. No i dobrze, że pan Dobromir Sośnierz, wielce czcigodny europoseł, podjął się takiego zadania, bo mam nadzieję, że w przyszłym roku, właściwie dzisiaj już by to trzeba było zacząć i, i, i informować za granicę, a właściwie rozpropagować w całym świecie setną rocznicę wojny polsko-bolszewickiej. Jeszcze jest trochę czasu, żeby to zrobić, przypomnieć światu, że Polska nadludzkim wysiłkiem, nadludzkim wysiłkiem przy pewnej materialnej pomocy Węgrów odparła bolszewicki najazd nie tylko na Polskę, ale i na Europę. Tak jak Lord Aberdeen zauważył, że jest to osiemnasta decydująca bitwa w dziejach świata, ta bitwa warszawska. No i trzeba, żeby świat o tym się dowiedział, bo świat o tym nie wie, co zawdzięcza determinacji polskiej i polskiemu orężowi, że to jednak i to, to było zwycięstwo polskie pierwsze od Wiktorii Wiedeńskiej. Wtedy nawet nie było takie samodzielne, a bo tam król Jan Sobieski działał w koalicji, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku żadnej koalicji nie było. Polska samodzielnie odparła i to ledwo, ledwo odrodzona po stu dwudziestu trzech latach niewoli, Polska samodzielnie odparła bolszewicki najazd, który na Polsce by się nie zakończył, który by dotarł aż do krańców Europy Zachodniej. No i warto, żeby świat o tym wiedział, żeby świat o tym pamiętał.